Jesteśmy dzisiaj w Mikołajkach. Odbywają się tutaj warsztaty rowerowe Łaciate Junior Strider Race. No jest to taka forma zimowa zachęcenia dzieci do tego, aby jednak korzystać jeszcze z aktywności, no i oczywiście na rowerkach biegowych po to, aby przyzwyczaić i jakby też zachęcić dzieci do tego, aby w sezonie letnim wzięły udział w warsztatach rowerowych, a może nawet wystartowały w naszym wyścigu.
Warsztaty rowerowe Łaciate Junior Strider Racing. Jest to doskonała akcja, żeby promować zdrowy tryb życia i wpisuje się też w nasze działania promocyjne związane z Mazurską Pętlą Rowerową i trasami rowerowymi, których mamy bardzo wiele na terenie gminy Mikołajki. Zachęcamy nie tylko mieszkańców, ale odwiedzających nas turystów do zwiedzania właśnie gminy Mikołajki, miasta Mikołajki, terenów przylegających na rowerze.
Jest to taki pierwszy krok do tego, aby rozpocząć swoją przygodę z rowerami. No tutaj w tej wersji rowerki biegowe, z racji, że są to dzieci w wieku przedszkolnym. No i jest to bezpośrednio promocja naszego cyklu Milko Mazury MTB i wyścigów towarzyszących, czyli właśnie wyścigowi Łaciate Junior Strider Racing, czyli wyścigi dla przedszkolaków. Dzieci zachęcone jazdą na takich rowerkach może chętniej, mimo że aura zimowa na dworzu, może chętniej namówią swoich rodziców, aby taki właśnie jesienno-zimowy spacer zamienić na spacer z rowerkiem biegowym.